No jeśli dysk wydaje takie dźwięki, to na pewno jest on całkowicie zdyskwalifikowany do jakiejkolwiek naprawy i czym prędzej odłączmy go od naszego wtyku U S B lub też od naszego komputera, w zależności gdzie nasz dysk był podłączony. Dobieramy się w takim przypadku do wnętrza naszego komputera i tutaj moja uwaga, do której zawsze wracam. Pamiętajcie, jakie śrubki gdzie są wkręcone, tak aby po skręceniu ponownym naszego komputera te same śrubki trafiały do tych samych otworów, w którym, w których się znajdowały, ponieważ może to spowodować uszkodzenie obudowy, gdyż często bywa, że śrubki są różnej długości. Nie jest to zasada, ale warto tak postępować. Nie kosztuje to Was dużo więcej czasu, a może zaoszczędzić Wam uszkodzenia właśnie obudowy. W ten sposób otwierając, odkręcając wszystkie śrubki, dobierzemy się do wnętrza naszego komputera. Wybieramy gdzieś miejsce, które będzie dogodne na wyciągnięcie czy włożenie, wsunięcie jakiejś karty, najlepiej miękkiej lub też z drewna jakiegoś patyczka, który nie uszkodzi nam obudowy, bo jeśli czymś metalowym zrobimy, no to oczywiście będzie to najłatwiej, można wtedy tą obudowę oderwać, ale, ale możemy łatwo też ją uszkodzić. Dlatego szukamy miejsca, gdzie, gdzie możemy wsunąć naszą kartę, najczęściej gdzieś przy złączach U S B, tam jest często jakaś szczelina, czasem przy wejściu R J czterdzieści pięć też można coś znaleźć. Oczywiście uprzednio wszystkie śrubki wykręcone, poprzyklejane według kolejności, ponieważ śrubki mają różną długość i jeśli byśmy pomylili i taką dłuższą śrubkę wkręcili w miejsce tutaj ze spodu, ona idealnie wyjdzie na wysokości naszej klawiatury czy też touchpada i może nam przebić naszą obudowę, więc tutaj dobrze jest sobie te śrubki albo ponumerować, albo zapamiętać, jak one były wkręcone, żeby ich nie pomylić. Dobra, zabieramy się za otwarcie obudowy. Teraz jakimś narzędziem, nożykiem odhaczamy sobie taśmę, czyli odłączamy touchpada. Musimy podważyć ten element zaczepiający, musi on odskoczyć. Wtedy delikatnie taśmę wyciągamy. Nic tutaj na siłę nie robimy. Sprawdzamy, czy nie ma jeszcze jakichś elementów podłączonych. Bywa, że jakieś zasilanie czasem jest do klawiatury jeszcze dodatkowo podłączone i też możemy oderwać jakiś element dodatkowy. Mamy wyciągniętą klawiaturę.
Teraz dalej swobodnie mamy dostęp do naszego dysku, który, jak mówiłem, w tym komputerze został uszkodzony. Niektóre komputery mają dostęp do dysku łatwiejszy. Możemy przez otwarcie klapki odpowiedniej pod, z-, pod spodem komputera dojść do dysku. Niestety tutaj mamy sprawę utrudnioną. Widzę, że tu jakaś regeneracja dysku była, bo nie jest on dokręcony na wszystkie śruby, chociaż nie, tu są przelotowe śruby, które, które trzymają dysk po, przy dokręcaniu go do górnej części klawiatury. Dysk mamy wyciągnięty. Tak on się prezentuje. Wyciągamy go z całej prowadnicy szuflad. Pamiętamy o tym, żeby zachować nasze śrubki. Zachowujemy śrubki nasze w jednym miejscu. Mi posłuży do tego obudowa po iPhone'ie S E. Jeśli takiej nie macie, możecie wziąć sobie najzwyklejszy kartonik. Z reguły przy szufladce są to cztery śrubki. Bywa, że ona jest z dwóch części, jest tylko po bokach, po lewej i po prawej stronie dysku jest, jest taka prowadniczka. Tutaj w tym przypadku mamy szufladkę w całości. Także możemy ją sobie pozostawić przy komputerze, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób ona była zamontowana. No i co ważne, wymieniamy dysk na te same złącze, czyli w tym przypadku SATA trzy. Dodatkowo możemy sprawdzić sobie pojemność tego dysku, jaka była. jeden terabajt, czyli dość duży dysk. I obroty, prędkość obrotowa tutaj nie jest dopisana, ale z reguły w laptopach jest to pięć tysięcy czterysta, laptopy gamingowe mają siedem tysięcy dwieście R P M. Także sprawdźmy sobie, bo o co chodzi, jeśli założymy zbyt duże obroty w takim oto laptopie, te chłodzenie, bo wyższe obroty to też wyższe, y, wyższe grzanie się dysku, więc chłodzenie, które jak widzicie jest tutaj dopiero do procesora i grafiki, do całego tego układu. Dysk tutaj nie jest w żaden sposób chłodzony, nawet nie ma odprowadzenia ciepła od spodu, więc może się też przegrzewać, może nie tyle dysk, co może on dawać ciepło na cały układ pozostały i w ten sposób przegrzeje nam się procesor, grafika lub też inne układy, dlatego nieraz nie warto dodawać prędkości większych. siedem tysięcy dwieście, lepiej zainwestować na przykład w dysk S S D. Następnie bierzemy nowy dysk. Ja uprzednio na dysk wgrałem poprzez szufladę U S B system, dzięki czemu po wystartowaniu, zamontowaniu tego dysku w komputerze od razu system będzie się instalował, tak jakby był botowalny. Jeśli dysk uległ z-, uszkodzeniu w ten sposób, że nie mamy z-, możliwości ingerencji w jego dane, to niestety nawet nie odzyskamy systemu, jeśli wcześniej nie Nie zgraliśmy tego systemu sobie na płyty, czy też nie zrobiliśmy jakiegoś obrazu w formie dysku U S B zewnętrznego. Wtedy dysk ten praktycznie jest do wyrzucenia. Możemy jedynie przez szufladę U S B w ten sposób zamontowany sprawdzić, czy on w ogóle startuje na innym dysku. Być może w taki sposób uda nam się odzyskać jakieś dane z niego. Jeśli nie, no to dysk ląduje w śmieciach. Nowy dysk, w tym wypadku trzysta dwadzieścia giga, taki niestety tylko mieliśmy. Montujemy z powrotem w szufladkę. Dokręcamy wszystkie śrubki w naszej szufladce, aby zamontować dysk. Najważniejszy tutaj element, aby dysk był po prostu na złącze SATA, takie jak jest w laptopie. Innej możliwości nie ma, bo dysk nie będzie pasował do naszego wejścia. Wsuwamy, wszystko musi pasować na swoje miejsce. Nie polecam, jak to zawsze bywa w częściach elektronicznych, nie polecam tu wkrętaków elektrycznych, gdyż łatwo możemy uszkodzić jakiś element. Pod spodem jest płytka elektroniczna, która poprzez zbyt silne dokręcenie może ulec uszkodzeniu. Sprawdzamy wszystkie elementy, czy są spasowane. Dodatkowo sprężonym powietrzem oczyszczamy sobie elementy, przede wszystkim wentylatora, które najwięcej narażone są na zakurzenie. Jeśli nie macie sprężonego powietrza, to sprężone powietrze z płuc można też tu wdmuchać. Pozostałych elementów nie ruszamy, chyba żebyśmy robili czyszczenie całego komputera. Ze względu na to, jeśli byśmy tu dmuchali wszędzie powietrzem sprężonym, chyba że no naprawdę zabrudzenie jest tu duże, no to wszystkie oczywiście powinniście wymieść, tak żeby nie mieć tu jakichś zbędnych kurzów. Ale jeśli tak będziecie robić, to uważajcie też na złącza i wtyki, które są odsłonięte aktualnie, to znaczy wejście i wtyk od taśmy klawiatury i od taśmy touchpada, bo tym samym jeśli tutaj zakurzymy, no to na te styki też się osadzi kurz i klawiatura lub touchpad nie będzie działał. Co w takim przypadku trzeba zrobić? Oczyścić jakimś środkiem alkoholowym nasze tasiemki i złącza i wtedy je podłączyć i nie włączać komputera przynajmniej przez około pół godziny, aby to wszystko odparowało, żeby żaden styk tutaj nie był pod-, połączony ze sobą, bo możemy uszkodzić naszą klawiaturę, touchpada lub też nawet płytę główną. Tu żadnego zawilgocenia nie może być. Jeśli mamy wszystko zmontowane w odwrotnej kolejności, takiej jak działaliśmy, to przykładamy naszą klawiaturę i musimy podłączyć tasiemki. Lekko odchylając, wsuwamy tasiemkę od klawiatury.
I zaciskamy. Sprawdzamy, czy równo ona dolega. I to samo robimy z taśmą od touchpada. I zamykamy, tak żeby one nie wydostały się. Dociskamy wszystkie elementy, które odłączyliśmy. I najważniejszy test, uruchamiamy nasz komputer. System automatycznie wykrywa zmianę dysku, czyli musimy w BIOSie zaingerować jego obecność. Jeśli system samoczynnie wystartuje, no to czekamy na instalację Windowsa. Czyli mamy pewność, że cała wymiana przebiegła prawidłowo i dalej zajmujemy się już programowo instalacją.